Dobra, come on. Bum! Bum! Jak to? Come on! Bum, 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 pal się, pal się gnoju, pal się gnoju. 8 HP, bum! Nie żyjesz!
These biscuits. Hello there. We need to build a wall. What are you doing in my swamp? Wrong.
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Minecraft na modach. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zrobić piłę mechaniczną, wiertło i gdzie to tutaj jest? I pistolet. Muszkiet tak dokładnie. Co robię pomiędzy odcinkami? No cóż, robiłem dość sporo. Znaczy, w domu ta akurat nie. W ogóle miesiąc temu ostatnio chyba nagrywałem Minecrafta. <laughs> Wy pewnie tego nie będziecie widzieć, ale tak było. I tak, byłem sobie, eksplorowałem mapę. Ogólnie to szukałem innych łódek. Dlaczego? Ponieważ piraci mieli tam pistolety i bardzo chciałem jeden mieć. No i się nie udało. Ogólnie to było też głupie, że wszystkie łódki były w jednym miejscu. Tu jest łódka, tutaj jest łódka, tutaj też jest łódka. Wszystkie są w jednej linii. Tutaj jest łódka, tutaj nie wiem, czy jest łódka, ale tam na stówę będzie łódka. No i tak chodziłem, chodziłem. W ogóle ciekawa wyspa z wioską w środku. I natknąłem się na taką dziwną rzecz. I właśnie w dzisiejszym odcinku spróbujemy zdobyć tą fortecę. Znaczy, nie do końca zdobyć tą fortecę, ale ją ograbić. W forcie pamiętam, że był jeden magik. Tutaj jest ich chyba z dwóch albo trzech na samej górze, więc nieźle. Spróbujemy dzisiaj to zrobić. Żeby zrobić takie właśnie rzeczy jak elektryka, mechanika i inne nika, potrzebujemy strasznie dużo żelaza. Mam nadzieję, że półtorej staka starczy. Mam też półtorej staka złota, no i takie coś. O. Ciekawa w ogóle rzecz. U piratów znalazłem. Jak się to jakoś naciągnie? To nie wiem, co robi, bo no jak widać nie jest zużyte. Dziwna sprawa, ale spoko. Dobra. Pistolet się robi dość łatwo, no bo come on. To się robi tak, to się robi tak, no jeszcze łatwiej. Ale z wiertłem już będzie większy problem. Dlaczego akurat wiertło? Ponieważ jak mamy taki kilof, on się nam zepsuje. Ale wiertło się nie psuje. Wiertło tylko trzeba ładować i to jest właśnie w nim najfajniejsze. Ogólnie tak, tam jest nasz domek. No i tak rzut beretem od naszego domku. Już zaczęliśmy tutaj robić z minionkami wykopaliska i chyba na co żeśmy trafili, ale jak... O, jest żwir, dobra, fajnie. Ale jak już mówiłem, grałem ostatnio <laughs> z miesiąc temu, nie pamiętam, czy coś tam jest. Chyba nic. O, co? Ła! Nie ten przycisk. Nic tam nie ma. Okej, jak to szło?
Robimy krzemień i jak to szło? To było jakoś tak? Tak? Dobra. Główka pracuje. To drugie się robiło jakoś tak. Mamy to. I to się robiło tak. No wszystko pamiętam. Pięknie.
Later.
Żeby zrobić amunicję, pewnie będzie potrzebny papier. Proch. Uuu. A tu ciekawe. I żelazo, albo na odwrót. Tak jest. Mamy 24 naboje do muszkietu. Genialnie. Ciekawe, co będzie można robić z tych bryłek żelaza. Wszystko tu jest przetłumaczone. Aż to jest dziwne. Dobra, ja lecę spać, bo się boję. Dobra. Come on, jakiś potworek może? Wow, co to jest? Ała! Moje uszy. Wait, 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 jeszcze raz. Naładowany czy nie? Nie no, w wersji 1.5.1 było inaczej. Dobra, jest tu jakiś cwaniak? Świnka może być. Bum! Szkoda, że nie widziałem, ile zabiera, ale boli strasznie. Strasznie huk. Straszny huk. Żarcie jest, dobra. Ładujemy. Ile zabierasz HP? Szkoda, że tak trochę niewycelowany jest w świnkę, ale mówi się trudno. Wracaj tutaj. Uwaga, uszy. Pum! Nie trafiłem? Co to ma kurde być? Ja się szybko traci. Słabo. Co jest? Teraz się uda. Ej, come on. Stamtąd trafiłem świnię. Tutaj nie potrafię? Co ja kurde jestem? No. Chyba nie działa.
What the fuck?
To ja, może ja z daleka muszę to zrobić. To by nie miało sensu, ale spróbuję. Bum. Działa! Ale nie widać, ile zabiera. Dobra, ale minimum 10 to nie jest źle. Wiecie, muszkiet robiło się. Bum, zrobię to, zrobię to, to się robi prosto i mamy muszkiet. A z wiertłem już nie będzie tak łatwo. Bo takie typowe wiertło robi się w taki sposób, to się robi w taki sposób, to się robi w taki sposób, a to się robi w taki sposób. No. Więc tak, żeby na początku zrobić wiertło, na początku będziemy musieli zrobić coś, co będzie je zasilać. Taką pierwszą w miarę łatwą rzeczą jest zrobienie generatora. To taki piec, tylko że zamiast przepalania czegoś daje nam energię. Spoko sprawa. Żeby zrobić generator, potrzebujemy pieca, co jest dość dziwne, ale okej. Tylko jak się robi takie coś? Okej. To się robi w taki sposób. No, trochę metalu trzeba będzie zużyć. Patyki mamy. Zróbmy już od razu dwa takie młotki. 1, 2.
Boom. Teraz jak to działa? Okej. Ja wiem, że właśnie. Młotek się tak zużywa. To zróbmy od razu 20 takich. I teraz trzeba będzie zrobić baterię. Baterię się robi troszeczkę ciężej. Mamy redstone, chyba mamy redstone tu. Się to robi w ten sposób. Spoko, spoko. Tego też mamy dużo. Tego tinu. To od razu zróbmy go. Tyle, ile można, co? Tyle, ile można. Co jest grane? Dobra. Młotek jeden nam się już zużył. To się robi w co? Okej. Czyli trzeba będzie to przebić jeszcze raz? Dobra, tyle starczy. Młotek się pewnie jeszcze kiedyś do czegoś przyda. Co tu jest jeszcze potrzebne? To później. O kurde. A to się robi jak? To się robi tak. Ja! I teraz jak się robi gumę? Na początku trzeba znaleźć gumowe drzewko. Z gumowego drzewka wydobywamy gumę takim tentegesem. Chciałem, że to drzewko jest trochę takie bardziej właśnie takie ciemne. Wróć. Pień tego drzewa jest taki bardziej ciemny, a liście są takie bardziej wyblakłe. Trzeba znaleźć tutaj taki... O, trzeba to wziąć. Mamy gumę. Teraz trzeba tylko ją przetopić i mamy normalną gumę.
Later.
Mamy gumę. Dajemy to tutaj. No i to będzie taki generator na razie spalinowy. Nie będziemy zbytnio ekologiczni, ale w końcu będziemy ekologiczni. Mamy gumę. Genialnie. Teraz robimy kabel, jakby to powiedzieć, izolacyjny. Mam nadzieję, że to ten. Nigdy nie robiłem kabli na tej wersji. Mamy redstone. Mamy redstone! Dobra. Bo jakbyśmy nie mieli redstone'u, to by było taki trochę przypał. Się robiło tak? Dobrze. Mamy baterię. Teraz boom. Mamy generator. Noise. Gdzie go położyć? A czemu nie tutaj? I mamy nasz generator. Jak damy do niego na przykład jeden blok węgla, nie tutaj, tutaj, no to on go będzie spalał i będzie robił energię. Ups, ale nie przemyślałem tego, co się stanie jak... O. Musimy zrobić szybko więcej baterii. Jak on się tutaj przegrzeje, to może wybuchnąć. Ale tego nie przewidziałem.
Baterię można ładować, co jest, kurde, pozytywem. Okej. A będziemy sobie tak ładował. Co to jest? Okej. No dobrze. Zasadziłem tutaj troszeczkę gumowych drzewek. Nie są majestatyczne, a za to są bardzo praktyczne, ponieważ dają mi tutaj dużo gumy. Dobra. 9 na razie powinno styknąć. To jest fajne właśnie, że u nich ta guma się regeneruje, więc taki modnik tutaj może być. Czemu nie?
Later.
Zróbmy więcej ammo. No pięknie, stack. Genialnie. Starczy proch, sztabka żelaza i kartka, żeby mieć 8. Niepojęte. Dobra. To się ładuje. Sprawdźmy, jak działa nasze wiertło. Znaczy z tego, co wiem, bo grałem już na innych modyfikacjach. Znaczy wróć. Grałem na podobnej chyba modyfikacji, na TekKicie, tylko że na innej wersji te wiertło też służyło jako łopata, czyli służyło jako kilof i jako łopata. I to powinno się rozwalić jednym strzałem, tak? No, prawie tak. Co z kamieniem? To jest, kurczę, genialna sprawa. Zużyliśmy tylko jeden punkt. Jednym punchem. A, tutaj już jest dźwięk. To mi się nie podoba. Chociaż nie. Lepiej by moim zdaniem by było bez dźwięku. Chociaż, no wiem. Dobra. Ale <laughs> lepszy jest ten dźwięk niż od razu piła motorowa. Wkurza kurczę jak The Forest. Ale ciekawe, czy właśnie będziemy mogli też ścinać nią drzewa jednym strzałem, bo to by było już zbyt OP. Tak. Pięknie. Zakochałem się, krótko mówiąc. Dobra, pasowałoby się przygotować troszeczkę do boju. Będzie na pewno potrzebny miecz. Tutaj będzie też potrzebny sztylet, żeby szybciej się poruszać, nie zżerając energii. Tylko gdzie on jest? Chyba że go straciłem, to tak smutno. Nie, jest, dobra. Nice. Ruszajmy więc. Dobra. No jak widać, troszeczkę tutaj tych dziwnych villagerów już tu jest. Dobra, może da się podejść od dołu, ale tu chcę iść jak najbardziej od góry. Są jeszcze moje rzeczy. Nie wiedziałem, że tu je jakieś straciłem. Tu jest dużo tych rzeczy. Dobra. Tutaj się chyba palić zacząłem, czy coś w tym stylu, z tego co tutaj pamiętam.
No, armor był taki, no, średni, kolczatka. Piraci tak też mieli. O, jednak miałem zaenchantowany miecz. <laughs> Dobrze wiedzieć. To co jeszcze ciekawego jest? Ziemniaczki. Jakiś złoty miecz, fajnie. Ups. A, a ten armor też jest z piratów, tak jakby co. To akurat chyba zdążyłem wyszarpnąć. Coś w tym stylu, nie pamiętam. Dobra, skoro tam żeśmy umarli, to tam nie możemy pójść. Tam też coś jeszcze jest. Steki. Dobra, ale jak tam byłem i umarłem, to znaczy, że tam jest niebezpiecznie. Wolę tak zachować jakiś w miarę dystans. Pamiętam, że oni mnie tam podpalili, mieli jakąś taką dziwną laskę. Dobra, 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 dobra. Uhuhuhu, tutaj jest dużo ciekawych rzeczy. A se po to pójdę. Dzień dobry. Fuck. Co jest? Nie! Nie! Do wody, dobrze. Uff. To było dobre. Czarodziej. Okej. Magik nic nie robi. 24 HP. Fuck. A nie, te jego wróżki giną. Boom! O-oh. Coś się dzieje. Boom. A jak to boli, decybele. Boom. Magik zdechł. Wojownicy. Co się stanęło? Fuck. Ha! Jestem poza waszym zasięgiem, szmaty. Boom! Au! E! E! Woda! Uff! Co to było? Tego się nie spodziewałem. Zesłał na mnie pioruny, że zacząłem się palić? Coś w tym stylu? Zróbmy tak. Miejmy tutaj większe pole do manewru. Znowu uważać na uszy. Boom. Co teraz? Boom. Tylko 2 HP? Dobra. Zróbmy tu ścianę, jakby coś mnie walło, żebym ja stąd nie wypadł. Będzie smutno. To też coś w tym stylu. Szkoda, że nie ma pochodni. Mam pochodnie? Nie mam pochodni. Szkoda. Na szczęście księżyc jest naszym sprzymierzeńcem. Boom. W końcu zginiecie, panowie.
Myślę, czy na początku wziąć się za niego, czy wejście zablokować. Szybko! Bum, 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 bum. O, mam je gdzieś. Ja się jeszcze posilę. Spoko. Spoko. Nie ma co ze sobą walczyć. Co my tu mamy? Odrzut 2. Mogę go stąd wywalić. Spoko. 6 obrażeń, 6 obrażeń. Dobra, come on. Bum! Bum! Jak to? Come on! Bum, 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 bum. Pal się, pal się gnoju, pal się gnoju. 8 HP. Bum! Nie żyjesz! Dobrze! Uff, myślałem, że to będzie trudniejsze. Moja skrzynka. Jestem zawiedziony. Jestem zawiedziony. Chyba że... No... Może być. Nie jest źle. 80 minut trwał ten odcinek. Nieźle. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Hey, Vsauce, Michael here.
Hey, that's pretty good.
I have crippling depression.
I'm going to jail!
Psych! That's the wrong number!
Stop right there, criminal scum!
Wrong.
What are you doing in my swamp? Just do it! All we had to do was follow the damn train, CJ. FBI, open up!
Somebody touch my spaghetti!
It's time to duel! Nope.